Wszyscy bogaci ludzie są tacy sami. Tak myśli większość ludzi, ale to nie jest prawda i o tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Pomówimy o trzech głównych typach bogatych ludzi, które różnią się od siebie znacząco, w wielu kwestiach są nawet sobie przeciwne. Pomówimy o osobach tak zwanych bogatych po rodzinie, które posiadają pieniądze pokoleniowe, o osobach, które są self-made, czyli sami siebie stworzyli, i o trzecim typie, o osobach, które szybko się dorobiły. Takich osób jest coraz więcej w dzisiejszych czasach. Więc trzy typy bogatych ludzi, zaczynajmy. Typ pierwszy, bogaty po rodzinie, posiadający pieniądze pokoleniowe. To są osoby, które dorastają w dostatku zbudowanym przez poprzednie pokolenia. Są otoczeni sukcesem od dzieciństwa. Posiadają dobre maniery, ogładę towarzyską, wyczucie klasy. Takie osoby kończą z reguły dobre szkoły i mają dostęp do wpływowych osób dzięki swoim rodzicom. Mają pewność siebie i wierzą w swoje prawo do luksusu i statusu. Nie działają w lęku przed biedą, co sprzyja ich kreatywności. Takie osoby bogate po rodzinie mają powtarzalne wady między sobą i te wady to: często takie osoby nie znają smaku walki o byt, czyli mogą być często bierne, pozbawione determinacji. Ta ich pewność siebie to często takie zaburzone poczucie własnej wartości, bo te osoby często czują się wartościowe tylko wtedy, kiedy mają pieniądze. Więc często, gdy tracą pieniądze, to tracą całe poczucie własnej wartości. Oni też mają brak odporności psychicznej i trudności w radzeniu sobie z różnymi kryzysami. Często cierpią na właśnie brak poczucia sensu, mogą wpadać w depresję, mogą być często zależni od rodziny i kontrolowani przez nią, więc tacy ludzie bogaci po rodzinie mogą albo iść w dobrą, albo w złą stronę, albo rozwijać majątek dalej, albo go tracić. I tu wyróżniam takie cztery podtypy. Najpierw te negatywne. Po pierwsze to zbuntowani arystokraci. Czyli to są tacy ludzie, którzy uciekają w sztukę, w duchowość, aktywizm, często gardzą światem pieniędzy i po prostu niszczą te majątki, które zostały stworzone przez poprzednie pokolenia. Drugim podtypem to zblazowani hedoniści. To tacy utracjusze, którzy czerpią na maksa z życia, nie budują niczego własnego, tylko przepuszczają majątek stworzony przez rodziców. Ale można iść też w pozytywną stronę, jeśli zostały przekazane wartości, to często mądrzy rodzice wychowują tak zwane konserwatywne dzieci, czyli dzieci, które dbają o majątek rodziny, które znają historię rodzinną, przekazane im zostały wartości, unikają ryzyka i dbają i rozwijają majątek rodzinny. Drugim pozytywnym podtypem takich bogatych po rodzinie to nowocześni arystokraci. To osoby, które się rozwijają, łączą prestiż z nowoczesnością, rozwijają biznes rodzinny lub własny, mogą inwestować w jakieś rzeczy, inwestować w startupy. To właśnie nowocześni arystokraci.
Więc to jakby od systemu rodzinnego zależy, jak wychowa kolejne pokolenia. Niestety pokutuje tutaj takie powiedzenie, że majątek rzadko kiedy trwa więcej niż trzy pokolenia i nie jest to tylko powiedzenie, bo robione były na ten temat również statystyki. Takie powiedzenia są w języku amerykańskim, chińskim, w polskim i do tego są statystyki, że dziewięćdziesiąt procent fortun znika do trzeciego pokolenia. Właśnie z powodu edukacji finansowej, z powodu braku przekazania wartości i konfliktów rodzinnych. Z reguły jest to także pierwsze pokolenie tych dorabiających się to twórcy. To ludzie, którzy mają głód, mają determinację, znają wartość pieniądza. E, potem drugie pokolenie to zarządcy, wychowani już w dobrobycie, ostrożniejsi, mniej innowacyjni, a trzecie pokolenie to z reguły pokolenie konsumenckie, które nie zna trudu tworzenia majątku, brak odpowiedzialności i roztrwonienie majątku. Tak to wygląda w dziewięćdziesięciu procentach przypadkach. Drugi typ bogatych ludzi to self-made, ludzie, którzy sami siebie stworzyli. To są ludzie, którzy sami stworzyli swoje majątki, często pochodzą z klasy pracującej albo z biedniejszych środowisk. Oni mają brak sieci bezpieczeństwa, sami dbają o wszystko. Często wcześniej zaczynają pierwsze biznesy, ciągle się uczą, nie czekają na pozwolenie, są lojalni wobec bliskich osób. To są osoby z determinacją, nie poddają się po porażkach, mają zdolność pracy pod presją, mają odporność psychiczną, dobrą intuicję biznesową, pragmatyzm, an-, autentyczność, często inspirują innych, pokazując im, że da się. Słabe strony takich ludzi self-made to brak zaufania do innych, trudności z delegowaniem, pracoholizm, nieumiejętność odpoczynku. Posiadają kompleks biedy nawet mimo posiadania wielkiego majątku. Oni nadal mają kompleksy, więc, y, często mają trudność z radością, lekkością. Oni traktują życie jak pole bitwy i są zamknięci emocjonalnie. Jednak najbardziej szanujemy tych ludzi self-made, bo oni wszystko robią swoimi rękami. Są zdeterminowani, silni psychicznie, posiadają dobrą intuicję biznesową. Bo jak to się mówi, wychowali się na ulicy, między ludźmi. Wszystko tworzyli swoimi rękami, nie mieli poduszek finansowych, nie mieli wsparcia za plecami. I trzeci typ bogatych ludzi to szybko się dorobił. Czyli w dzisiejszych czasach coraz więcej mamy takich przykładów, czy to w social mediach, czy jakiś chwilowy celebryta, czy osoba, za która zainwestowała w jakiegoś bitcoina. To są osoby, które w krótkim czasie osiągnęły bogactwo dzięki sprytowi, odwadze czy szczęściu. To są często osoby ekstrawertyczne, otwarte na nowe doświadczenia, towarzyskie, chętne do eksplorowania nowych ścieżek, mają wysoką tolerancję na ryzyko. To są ludzie konsekwentni, bardzo zdeterminowani również. Oni mają ogromne pragnienie uznania, pragnienie niezależności finansowej. Niestety no, to szybkie bogactwo też najczęściej prowadzi do izolacji społecznej, dlatego że jeśli bardzo szybko zmieniłeś swój status materialny, to bardzo szybko jakby to przesiewa relacje u ludzi, którzy szybko się wzbogacili. Prowadzi to do właśnie bardzo dużych napięć relacyjnych nagłych, no bo wyobraź sobie, nagle ktoś staje się multimilionerem, to nagle pewnie wszyscy znajomi się odzywają z prośbą o pożyczkę, może mi pomożesz, skoro się dorobiłeś i tak dalej, nie? Paranoja, lęk często przed utratą tego majątku. Te osoby mają problem z impulsywnością, bo jeśli pieniądze szybko się pojawiły, to pojawia się zaraz impulsywność w wydawaniu tych pieniędzy i taki emocjonalny roller coaster. No i mają brak doświadczenia w zarządzaniu pieniędzmi, bo pieniądze pojawiły się w miarę szybko. Takie osoby szybko podejmują decyzje, umieją wykorzystywać nowe technologie, budować szybko sieć kontaktów. Wskazówki dla takich osób to inwestować w edukację finansową, zachowywać pokorę, pamiętać o korzeniach i wartościach i dbać o relacje. Więc to były trzy główne typy bogatych ludzi. E, oczywiście tych typów jest więcej, e, na przykład osoby bogate w oparciu o nieruchomości, osoby, które długofalowo inwestują, czy osoby, które na przykład są rozsądne finansowo, tacy ludzie również się bogacą, czy cichy, ciche bogactwo, czy bogactwo, nie wiem, pochodzące z wielu pokoleń, jakieś rodziny szlacheckie czy królewskie. O tym sobie porozmawiamy też w kolejnych odcinkach, ale to te trzy to najczęstsze typy bogatych ludzi. To bogaty po rodzinie, czyli te pieniądze pokoleniowe. Drugi typ to self-made, człowiek, który sam siebie stworzył, i szybki sukces, szybko się dorobił, czyli coraz więcej przykładów właśnie ktoś, nie wiem, w, w hazardzie, w jakiegoś pokera, w social mediach, czy stał się celebrytą, czy na YouTubie, czy w jakiś tam internetowy sposób, czy inwestując w, bi- w bitcoina. E, oczywiście celem tego odcinka nie jest to, żeby, e, nie wiem, kogoś oceniać, wkładać w szufladki, tylko jakby poszerzenie świadomości, bo każdy z tych typów ma swoje plusy i minusy, a uświadomienie sobie swoich zalet i, i wad bardzo pomaga jakby zapobiec tym standardowym schematom, w które wpadają te osoby. Dzięki za obejrzenie, zachęcam do obejrzenia dwóch odcinków tutaj zaproponowanych. Zapraszam Was też do zapisania się na nasz newsletter na stronie świadoma kreacja kropka p l. Tam po zapisaniu się otrzymasz audiobook Wallace'a D. Watersa Nauka bogacenia się. Do zobaczenia na kanale, do zobaczenia na szczycie, cześć!